Samochodów stawia sobie za punkt honoru zbudowanie sportowego coupé. Zazwyczaj buduje się takie auto na bazie najpowszechniej sprzedawanego modelu. Ukryty cel to przekonanie klientów, że auto bazowe jest niewiele gorsze od takiego sportowego coupé, a znacznie tańsze. A więc marketing, marketing i jeszcze raz marketing. Puma, którą właśnie Państwo oglądają, powstała w myśl nieco innych założeń. Nie promuje jak na przykład Renault Megane Coupé zwykłego Megana czy Opel Tigra Opla Corsy. Ma świadczyć o potencjale technicznym i konstrukcyjnym europejskiego Forda, a przy okazji przyciągnąć nową grupę nabywców, przede wszystkim ludzi młodych i kobiety. Jej kształt, tak odmienny od tego, co widzimy na co dzień, i jej wymiary w połączeniu z mocą silnika wskazują wyraźnie, że zamiarem Forda było stworzenie małego, ale oryginalnego i autentycznie sportowego samochodu. Czy plany te zostały zrealizowane? Na to pytanie Państwo będą mogli, mamy nadzieję, sami odpowiedzieć po obejrzeniu naszego sprawozdania. Na początek kilka informacji ogólnych. Puma napędzana jest czterocylindrowym silnikiem typu Zetec SE o pojemności 1,7 litra ze zmiennymi czasami otwarcia zaworów. Przy 6300 obrotach na minutę ten 16-zaworowy elektronicznie sterowany silnik rozwija moc 125 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy równy 16 kgm występuje przy 4,5 tysiącach obrotów, ale już przy 2000 wynosi 14 kgm. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że auto waży nieco ponad 1000 kg, to nie dziwi, że jego prędkość maksymalna wynosi 203 km na godzinę. O innych osiągach Pumy opowiemy Państwu za chwilę. Na razie proponujemy przyjrzeć się bliżej jej niecodziennym kształtom. Kiedy jakiś czas temu oglądaliśmy to auto na jednym z europejskich salonów, mówiąc szczerze, nie podobało się nam. I teraz, przyglądając mu się z bliska, mamy dość mieszane odczucia. Kiedy jednak jeździliśmy Pumą po polskich drogach, byliśmy wielokrotnie indagowani przez innych kierowców, co to za samochód i słyszeliśmy, ale fajny. Jak Państwo widzą, przód auta, a zwłaszcza kształt reflektorów, nawiązuje do Forda Ka. Z tym, że pod szklaną osłoną zainstalowano światła projektorowe. Z boku zauważamy wyraźnie podnoszącą się ku tyłowi krawędź dolnej linii okien i opadający dach. Powierzchnia oszklona to duże szyby w drzwiach i malutkie okienka na wysokości tylnej kanapy. Najbardziej zwraca uwagę tył auta. Wielka, jajowata szyba wysoko przebiegająca pokrywa bagażnika i wyraźny kształt zespolonych tylnych świateł. Auto ma prawie 4 metry długości i 167 cm szerokości, ale wygląda na mniejsze. W środku, w porównaniu do Megana Coupé, jest raczej ciasno. Na przednich siedzeniach narzekać nie można, ale na tylnej ławeczce może siedzieć najwyżej dwójka dzieci. Zresztą, jak w niemal wszystkich autach dwudrzwiowych, zajęcie miejsca z tyłu wymaga talentów gimnastycznych. Ale w aucie tego typu bardziej liczą się inne cechy wnętrza. Po pierwsze, jego wygląd. Tutaj nic Pumie zarzucić nie możemy. Ładnie wyprofilowane siedzenia, dobrze zagospodarowana cała kabina pasażerska, z pomysłowymi rozwiązaniami i dobrymi jakościowo materiałami.
Tablica wskaźników o wyraźnie sportowym charakterze z białymi zegarami i obudową wykonaną z imitacji aluminium. Smaczkiem designerskim jest linia całej przedniej półki i środkowej konsoli oraz wewnętrzna obudowa drzwi. Auto, które otrzymaliśmy do testów, wyposażone było znakomicie. ABS, elektroniczna kontrola trakcji redukująca poślizg kół, dwie poduszki powietrzne oraz elektryka przy sterowaniu szybami i lusterkami bocznymi. Ciekawe jednak, że w Pumie nie przewidziano możliwości regulowania położenia koła kierownicy, a nie wysokości siedzenia kierowcy. Przednia krawędź siedziska przebiega w stosunku do pedałów wysoko. Jeżeli ktoś lubi jazdę z pochylonym oparciem, to sięgnięcie do tych pedałów będzie prawdziwą gimnastyką. Pewne problemy będą też mieli kierowcy z widocznością. Do przodu wszystko w porządku, ale jeżeli podjedziemy do skrzyżowania i spojrzymy w bok, zobaczymy najszersze chyba w historii motoryzacji słupki boczne. Parkowanie tyłem przypomina ruletkę, uda się albo nie, ponieważ przez boczne szybki i szybę tylną nie widać prawie nic, pozostają lusterka zewnętrzne lub desperackie otwarcie drzwi. Ktoś powiedział, że prawdziwe coupé składa się z wielu niedogodności i jednej zalety, frajdy, jaką dostarcza prowadzenie takiego auta. Od rasowych małych aut sportowych Pumę i tak różnią takie udogodnienia, jak rozkładane oparcie tylnych siedzeń. Normalnie bagażnik ma pojemność dość niewielką, 240 decymetrów sześciennych. Po złożeniu oparcia da się w nim ulokować jakieś 600 litrów, ale załadunek będzie wymagał uniesienia bagażu na wysokość prawie 1 metra i dobrego pogłówkowania, jak ten bagaż rozmieścić. Koło zapasowe ukryte jest pod podłogą i opuszcza się je przy pomocy specjalnej śruby. Nie możemy sobie wyobrazić, aby elegancka pani mogła sobie z tym poradzić. Jak Państwo widzą, staramy się skrupulatnie opisywać wszystkie niedoskonałości nadwozia Pumy, ale jak i w wielu innych sprawach, tak i tu, ocena wynika z oczekiwań potencjalnych klientów i z wypływających z nich definicji auta. W istocie nie mamy wątpliwości, że nowy Ford został zbudowany przez pasjonatów i dla pasjonatów. Nam jazda nim sprawiała taką przyjemność, że nawet owe niedoskonałości schodziły na dalszy plan. Po pierwsze, z powodu zachowania się i pracy 125-konnego silnika. Jego dźwięk, jak twierdzi Ford, jest wynikiem drobiazgowej analizy komputerowej. Trzeba przyznać, że stworzono coś harmonijnego, a przy tym zdecydowanego. Coś, co skłania kierowcę do wciśnięcia pedału gazu do podłogi po każdej zmianie biegów, by usłyszeć, z jaką gracją silnik wchodzi na obroty. Od 0 do 100 km na godzinę Puma przyspiesza w niecałe 10 sekund. Jak Państwo widzą, jest to wynik zbliżony do rezultatów 113-konnego Megane Coupé i 106-konnej Tigry. Inaczej rzecz ma się z czasami wyprzedzania w warunkach drogowych. Tutaj Ford jest wyraźnie lepszy od rywali. Przy tym wszystkim nienagannie pracuje skrzynia biegów. Dźwignia ma bardzo krótki skok, działa płynnie i precyzyjnie, jak w prawdziwym sportowym aucie. Na pierwszym biegu, i tak się Pumą jeździ, dochodzimy do 60 km na godzinę. Na drugim osiągamy setkę, trójka jest relatywnie krótsza, do 135, czwórka pozwala dojść do 175. Z dwiema osobami w kabinie udało nam się pojechać z prędkością 203 km na godzinę.
Samochód lubi wysokie obroty, choć silnik jest na tyle elastyczny, że bez protestów przyspiesza już od 2000 obrotów. Jak już mówiliśmy, Puma zachęca do dynamicznej jazdy. Z zainteresowaniem więc czekaliśmy na sprawdzian zużycia paliwa. Okazało się, że jest całkiem dobrze. W gęstym ruchu miejskim, wykorzystując pełne przyspieszenia, zużywaliśmy średnio 10,1 litra na 100 km. Jazda poza miastem z prędkościami rzędu 120-130 na godzinę powodowała spalanie na poziomie 8 litrów. Średnio auto testowe zużyło 8,3 litra na 100 km. Proszę Państwa, w ciągu roku mamy okazję testować około 30 samochodów. Szczególnie uwrażliwieni jesteśmy na pracę układu jezdnego i rzadko kiedy zdarza się nam prowadzić auto z taką pewnością i takim poczuciem bezpieczeństwa jak ten samochód. Puma ma klasyczne sportowe zawieszenie charakteryzujące się krótkim ugięciem wahaczy i dużą sprężystością. Na prostej idealnie utrzymuje kierunek. W zakrętach jedzie szybko, pewnie bez żadnych przechyłów karoserii. Kierowca czuje się zespolony z samochodem. Wrażenie jest takie, jakby jechało się go-kartem, gdzie niemożliwe są żadne niespodzianki, a pojazd reaguje na działania kierowcy w sposób błyskawiczny. Auto jest bezpieczne i wybacza nawet pewne błędy niedoświadczonym, a jadącym zbyt szybko kierowcom. Próba hamulców przyniosła rezultat lokujący Pumę w czołówce aktualnie produkowanych aut. Ze 100 km na godzinę samochód zatrzymywał się na odcinku 39 metrów, a po rozgrzaniu tarcz droga hamowania zwiększała się zaledwie o pół metra. Sztywne zawieszenie sprawia, że auto nie ma tendencji do nurkowania przy ostrym hamowaniu. Jak powiedzieliśmy na wstępie, zamiarem Forda było wyprodukowanie sportowego samochodu, który by korzystnie kształtował wizerunek firmy, a jednocześnie był relatywnie niedrogi. Trzeba przyznać, że w znacznej części się to udało. Według zgodnych ocen specjalistów z wielu krajów Europy Zachodniej jest to najlepsze auto w swej klasie. Gorzej z ceną. W Niemczech jest ona atrakcyjna, niewiele ponad 30 tysięcy marek. W Polsce mały, praktycznie biorąc dwumiejscowy samochód, kosztujący sporo powyżej 50 tysięcy złotych, już taką atrakcją chyba nie jest. Polskie przedstawicielstwo Forda, jak sądzimy, doskonale zdaje sobie z tego sprawę i sprzedawać będzie Pumę tylko w kilku wybranych punktach dealerskich.